Da, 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 da.
Nie nagrywaj, Bolek, tego, wyłącz O B S-a.
Co?
Jak nic nie mówisz, kurwa, żebyś nie był na nagraniu, wyłącz O B S-a.
E. To mogę gadać cały czas, jak chcesz. To nie będziesz nic słyszał.
Wyłącz O B S-a.
No to cały czas gadam. Hmm.
Rodo, kolego, Rodo.
Rodo. <laughs> Nie nagrywam ci twarzy.
Rodo. Jak działa Rodo, ej? Co jest?
No taka, taka wyspa to jest.
Rodo.
<laughs> Rodos to jest.
No, Rodos.
Zamknij mordę.
Taka grecka wyspa tam, no tak, kojarzę coś, no. Jest dosyć blisko granicy z Turcją.
Aha.
Aaaa! Kurwa! No pierdolca, trzy metry się ruszyłem. Gigarat, kurwa jebana. Dlaczego, kurwa, dlaczego, no? Ja pierdolę, ósmy rajd, kurwa, już kurwa mać, no.
<laughs> To co, nexcik?
No jasne, że tak.
Uff. Uff.
Jakby, uff, całe życie jest przeciwko mnie, kurwa, zawsze. Pierdolę to K D A jebane, mam to w piździe.
Bo ty jesteś przeciwko nam. Hmm.
No gdzie ta broń się kupiła, kurwa, no ja pierdolę.
Masz żółty pistolet.
Może dlatego mi nie wychodzi, Filip mi polecił żółty.
Ja nim właśnie robiłem tego questa.
Jak ona mi tysiąc wywaliła! O, nie jestem. Z jednej erki Samira. Żeby zdechła.
No, taki jesteś właśnie, tak do ludzi wyzywasz.
Mhm, mhm.
Top dziesięć hejterów, numer jeden, Kuba.
Top, top, top dziesięć najłatwiejszych questów, top jeden, kurwa.
Ej, ten boss jest jakiś trudny.
<laughs> Nie wiem, Radek coś gadał, ale...
Wydaje mi się właśnie, że dopisałem się do katalogu rage'ów na serwerze.
Tak, to będzie na długo zapamiętane. Ale...
Masz kurwa nagranie!
<laughs> Nie.
Tak.
Jeszcze nie. Czekam na odpowiedni moment, żeby rozpocząć
Wyślij na
Halo, Radek.
nagrywanie, zaczniesz drzeć
Halo?
Ej, ej, mam
mordę na giga mocno.
Jakby to ja kradnę twojego builda, bo nie mogę znaleźć e, fajnych
pytanie, mam pytanie. Oglądaliście Technoblade'a?
Co?
stronek do robienia.
Nie. Ale
Technoblade?
Kradnę twojego builda.
sadgę.
No dobra, ale to musisz go dobrze złożyć.
Ja, ja słuchałem Switchblades od y,
Powiem.
No, no, w sensie ja mam stronkę.
Witchblades od, od Lil Peepa.
Ej, nie, nie, bo, bo Technoblade umarł.
No wiem.
Nie wiem, na stronce jakiejś znalazłem.
Ja...
No, ale nie każdy.
Ja nosiłem...
Rest in peace.
Znaczy, ty chcesz dwie, czy chcesz jedną?
Nie wiem, czy sobie gadają o swoim w ogóle jakby...
Ale co, jedną.
Ale z dwoma lepiej.
My możemy coś sobie gadać, a oni...
Oni, oni, oni grają o L E C, nie?
Oni żyją w swoim świecie, coś tam sobie gadają.
Nie, my gadamy o Elden Ringu.
A, przygłupy.
To też ułomne.
No.
I najpierw chyba trzeba, żeby dostać się do tej, tego, do tego...
Tak, musisz się dostać do y, tego, do Renai.
Do smoka jakiegoś trzeba pokonać.
Nie, do jakiego smoka? To gdzie ty jest?
No tak, tak. Tak mi podpowiedzi mówiły.
<laughs> Jeden i drugi zmutowany.
Ale, no jak to? Jakiego smoka?
No tak mówili w podpowiedziach, że najpierw
Niech giną.
Dobra.
smok, potem klucz.
Odpal streama. A, tego smoka.
Ale ja nawet nie jestem w tym.
Dobra, ja, ja, ja sobie ich
A tego nie musisz pokonywać.
Nie?
zmutuję, niech se gadają.
No
A jak mam
Znaczy,
i są po
A,
możesz
prostu inni.
wejść?
go śmiesznie wybijać.
To nie ma sensu, mo- najlepiej jakby poszli na inny kanał.
A.
Ale mogę ci powiedzieć, gdzie on jest.
a, moja gra ma sens.
No, tak,
Ja, ja go pokonałem,
Powiedz.
wywalanie się co trzy metry, no.
on był łatwy.
Dobra,
Co powiedz.
Podoba mi się.
może być.
Co trzy minuty.
Trochę lepiej.
Ale zaraz ten, idziemy sobie, zaraz przejdziemy. Nie wiem. X-Maty przeżył na dwóch H P.
Może mi się jakoś niewygodnie siedzi czy coś.
A Radek uci się.
Niewygodnie siedzi.
Kurwa gi! Kurwa!
<laughs>
Polak chyba. Zobacz nick. Ponczunio. <laughs>
O.
Wróciłem.
Jestem cały spocony, kurwa. On miał kamizelkę dwójkę, kurwa, na sobie.
Nie, on miał trójkę.
To jest dwa, to jest takie gówno. Ja ci, ja
Co to jest za miejsce?
Nie, on miał chyba trójkę.
ci, ja ci pokażę, jaką on, jaką miał, on miał kamzę na sobie.
sześć B dwadzieścia trzy miał. Nie, on ma, on ma chyba sześć B dwadzieścia trzy.
Mm-mm.
<clears throat> Zobaczymy. Pokaż. Nie, bo mi się wydawało, że on miał tą z kołnierzem.
To miał.
Nie, on miał tą z kołnierzem. Tą od prapora.
Nie.
Zobacz. To nie jest prapor.
No to w piździe.
Prapora?
Twoją matkę.
A prapora takiego chyba pięćdziesięcioletniego dziada masz? Zabawa.
Słuchaj, kurwa, mój jedyny ruch to robię, to jest kurwa odchylanie krzesła do tyłu, kurwa, to jest jedna zmiana. A, gorące! Papieros, kurwa! Wydaje, że jestem zły dlatego, że jestem głodny.
Może.
Od szóstej dalej nie jem.
Może dlatego. A może nie.
No sobie zamów coś, czy sobie weź z kuchni.
Jedzie moja mama do domu już jedzeniem pewnie.
Jedzenie.
O, stara z jedzeniem jedzie. Taki właśnie jesteś, że stara ma ci przywozić jedzenie.
Stara.
No w Poznaniu akurat chciała, czy mi coś, coś chciała kupić wczoraj, się pytali, czy nam kupi, coś się nam kupiła.
No. Wyszedł.
I dlatego, że mam dobre egzaminy, kurwa, bo się uczyłem.
O.
Jakie miałeś?
Żeby dostać już
Radek, niezależnie jakie ktokolwiek miał, to i tak powiesz, że lepiej można.
Radek będzie się zaraz chwalić, kurde, sto procent ze wszystkiego.
Jezu, tylko z tego taką kompilację zrobić, kurwa, tylko podpisywać, kurwa, hashtag jeden, pierwsza
No bo ja miałem dobre, ale dobra, no może się pochwalić. Jezu.
No Radek, ale nikt się nie uczy, kurde, w swoim pokoju.
wyjebka, dwa, i taki, kurwa, skala moich rage'ów, kurwa, pierwszy, drugi, trzeci.
Nie, bym musiał, <laughs> bym musiał od początku. Musiałbym od początku robić wtedy. No cóż.
No i dwóch zabiłem na faktorę.
Sugerujesz?
A useki chociaż?
Brawo, Filip.
Co to jest?
Jeden usek! Jeden usek! Let's go!
O, brawo, Filip.
Nie no, jeszcze...
Zabiłeś człowieka, gratuluję.
Dziękuję.
Mam medal.
Top dziesięć osiągnięć, zabij człowieka.
Medal dla Filipa. Dobra. Brawo, Filip.
<clears throat>
Gratulujmy Filipowi tego do osiągnięcia.
A. Osiągnięcie, Rosjanin.
<laughs>
No ty Bolek mówisz o sobie.
Zamknij łeb i mnie nie denerwuj.
Nie no, ja, według mnie Bolek jest y, tym,
To...
No taki spocony fotel już,
kryptorosjaninem.
A.
kurwa, idę się tak wykąpać.
Co to jest za dojebany kilof?
Według mnie Filip jest kryptokorwinistą. <clears throat>
Czemu tak mówisz?
Według mnie...
Według mnie Stasiu ma downa.
Zgadzam się.
A Stachu dostał tylko rykoszetem.
<laughs>
<laughs> Tak, twoje pociski rykoszetują od hełmów przeciwników.
To są za dojebane miecze, podoba mi się to.
No kolejny się kurwa wjebał min. Nie no, pierdolę sobie teraz.
No to zostań. Nikt nie pytał.
Kurwo giń! No małe peto jebany! No kurwa, ile strzałów, no w tą kurwa maskę jebaną, no! No kurwa! <laughs> No!
Jeszcze nie zabiłeś tej jednej osoby z tego pistoletu jebanego?
No kurwa! <laughs> Ja pierdolę.
Ej, dobra, mam.
No jakiś malfunction error, kurwa, bo nie mógł sobie strzelać. Tak, czemu on nie umarł, kurwa?
Dziesięć!
A to by się jeszcze, to by się jeszcze pistolet zaciął.
Ale content złoto, to nie Bolek?
Mu się zaciął, kurwa, karabin do mnie. I kurwa, jakiś drugi melepeta się wjebał do tyłu, kurwa, ode, ode mnie.
Aha. O.
Oh, nie wiem, nie mogę po prostu.
<laughs> Co nie możesz?
Tak się śmieję. Tak się śmieję.
Dobra, Filip, ale kto pytał, że się śmieje?
<clears throat> Co?
To to jest. Co dojebane menu.
Kuba?
Zamknij mordę!
Kuba?
Ci kropka exe.
A no już możesz odmutować Filipa i Radka, już nie gadają o Elden Ringu. Ale Radka możesz zostawić.
Nie, ku zmisowałem.
Tak, tak, zgadzam się z Bolkiem. Radka, Radka zawsze można zostawić.
O, ra, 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 ra.
Uff. Filip, zostaw starego. Na pięć minut.
Filip idzie po milion ze starym.
Nie no, jakie ty masz wyniki, Aaron? Bo powiedziałeś tylko z matmy, ile miałeś.
Nie chcę się pochwalić.
W sensie z polskiego wyjebane, ile z angielskiego miałeś?
osiemdziesiąt.
siedemdziesiąt?
Imagine!
osiemdziesiąt!
Taki... Ile?
Sporo.
osiemdziesiąt.
A, no to nie jest źle.
Ja miałem sto procent.
Ja też.
A z matmy?
No ale wy mieliście ocenę wyżej ode mnie ogólnie.
Z matmy nie wiem, czy chcę mówić, ale nie było źle.
No tak.
Mogę powiedzieć, było znośnie.
Ja mogę się pochwalić, miałem czterdzieści cztery procent.
U mnie z matmy właśnie zarąbiście wyszło.
No bo miał takie same wyniki jak ja, prawie
Mieliście siedemdziesiąt matmy, siedemdziesiąt kurwa.
Ja osiemdziesiąt mam z matmy.
identyczne.
Nie jestem z siebie zadowolony.
I Radek dzień przed egzaminem. No ty nic nie umiesz, Bolek. No nic nie umiesz.
No bo nic nie umiałeś, to Jezus Maria.
No nic nie umiesz, bo się siedzę na Discordzie, was troluję, piszę sobie, kurde, rysuję sobie penisy na karcie, co mi, kurde, dałeś, bo i o papieżu piszę tam, to...
No. Tak, no i perfekcyjnie było.
No.
O
Widzisz?
To ku-, tu mnie jakoś ciężej o tlen i...
Panie Bóg.
Ale nie wiem, czy nie wiedziałeś, y, jaka jest ta
Nie mam nie tak dziś.
<clears throat> Po prostu wiedziałem, że...
Widzę obraz sformułowany
zasada dzielenia przez trzy.
Że dwadzieścia jeden podzielić przez trzy równa się siedem i tyle mi wystarczyło.
w Ta najlepsza zwrotka. Mama mówi, że to trudne czasy. Tata mówi, uuu, żartowałem, nie mam taty, więc nie byłem bogaty w autorytet, a straty.
Nie mogę.
Mówisz o swoim życiu tylko.
Okej.
Naprawdę, kurwa. Jakby teksty, teksty Sobla to jest takie po prostu...
Sopel.
Ja, ja, bardzo mi się spodobało to określenie Huberta. <laughs> Zabójstwo, zabójstwo liryczne.
Bo zabójstwo liryczne.
Ej, ej, bez przesady, nie?
No to po, połowa Polaków są samobójcami lirycznymi.
Są gorsi.
No. Właśnie o to chodzi, że połowa polskiego rapu to jest gówno liryczne. Dokładnie, dokładnie o to
Nie, ludzi polskich, bo
No więcej niż połowa.
chodzi.
Sobel robi takie, Sobel robi takie wyświetlenia na, na całej pół Polski.
osiemdziesiąt procent.
No to współczuję <clears throat> ludziom.
W sensie, no nie licząc odtworzeń, nie? Tak łącznie. O kurwa, czekaj, muzyka. O, mam sobie respawn.
O.
Thanks, Nikita.
Entertainment? W sensie?
O, o, o. Loot, free.
E!
Już jesteś na takim poziomie, taki poziom rage'a, że nie wbiegasz w schody.
E, co strzelasz, kurwa?
Top dziesięć poziomów raida.
Rejda.
Raid.
Rejda. Tachu ma kurwa rejda.
Chyba rejda od starego na pokój.
Ale
Czekaj.
jest.
O!
O, kop. <clears throat> Został dany. O, pieniądze chce Polak ukraść.
Kurwa mać, jak on nie... Gościu nie umarł strzałem w Toraksa z Mosina, nie?
Cicho bądź! Zamknij mordę!
Ile ja mu zadałem?
No, Filip próbuje kopiować teraz.
sto pięćdziesiąt dwa mu zadałem. Damage'a. I on nie umarł.
Yy, kto pytał?
Halo, cofaj mi, recalluj. Dobra. Co się teraz buduje na tym gównie?
Nie pytaj, czy wniosę ten krzyż.
No to gra.
Potrzebuję pięć kili ustekowych i dwa doktagi. O! Misfits wygrywa na B D S.
B D O S?
Come on, so let's get down to business. Do you know what is this? Must be a sit down, judge me shit down on this plan, and I got a witness.
Aaron, halo? Filip, zamknij łeb.
Oh, yeah.
Filip, shut the fuck up.
Aaron, halo?
Halo.
Aaron,
Halo.
Aro...
Potnę się, kurwa, potnę się.
O.
potnę się.
Potnę się.
O
Podnieś się.
Kurwa, już się pociąłem.
kurde, co jest?
Już się pociąłem, ale wam nie pokażę.
Dobra, kto pytał?
Ej, ej, jest turniej o dwieście tysięcy w fasole.
<clears throat> Spoko.
Giga, ej, to ćwiczymy.
O ile?
Nie.
Żartujemy, nie?
Chyba ćwiczymy. Chyba...
O, ale nie, to, to dla streamerów, Radek, co to myślałeś?
No to niestety.
A nie, dla Polaka.
Radek, ty Polaku robaku, musiałeś, że to się dostanie?
No eee, wyciszył i se poszedł.
Bo on próbuje to chyba zrobić sobie na spokojnie. Albo sobie przerwę robi na jedzenie.
E, na szczęście to nagrałem.
No na szczęście.
No, na szczęście. No to co, zatrzymaj nagrywanie.
Na całe szczęście.
No leci kolejny rage już do kolekcji serwerowej.
Ul. Miecz. Sword.
Nie wiem, taka